Jaki mamy piękny dzień, jest 30 stopni, właśnie się opalam, a u was ile jest stopni? Napiszcie w komentarzu, czy u was jest gorąco, czy może chłodno, bo ja tu się zaraz spalę na słońcu, ale mam parasol i mam picie, zaraz się napiję, ale czekaj, czekaj, kto tam stoi z tyłu za mną?
O, czekolad, czekolad.
Przepraszam. Kim wy jesteście? Nikogo tu nie zapraszałem. Możecie się odsunąć, ja się tu opalam.
Chodź, poopalam się przy tobie.
<laughs> Zaraz, zaraz. Czemu wy tak dziwa?
Chcesz trochę czekolady?
Ej, jaki to jest wielki język? Co to za język?
Tak, chodź, poliżę cię.
Może pan odejść ode mnie?
Masz czekolada dla ciebie.
Nie, ja nie chcę czekolady! Nie chcę czekolady za...
Weź czekoladkę, weź.
Musisz zjedz sobie, zjedz.
Dobra, przepraszam, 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 może ja sobie lepiej odejdę? Kim wy jesteście?
Gdzie ty idziesz?
Chodź tutaj, chodź, zjedz sobie czekoladki.
Nigdzie nie idź.
Zaraz, zaraz, czy to nie są...
Zostań z nami.
Czy to nie są jakieś nowe brainroty? Dobra, wiecie co?
Tak, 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 tak.
To ja lepiej sobie ucieknę w nogi! Aaaa, szybko, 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 szybko!
Nie uciekniesz przed nami.
Uciekam do Smilandii.
Zostań tutaj, zostań.
Tutaj jeszcze jestem mega blisko. Oni coś do mnie gadają, że czekolada, ale ja nie, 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 ja chcę pić, nie chcę jeść. Dobra, wiecie co? Ucieknę tutaj. Może mnie nie zobaczyli. Czekaj, podejdę tutaj.
Gdzie on jest?
Ominąłem ich.
Gdzie poszłeś, gdzie jesteś? Chodź po czekoladkę.
<laughs> Oni poszli tam. <laughs> Jak? O, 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 o nie, o nie, o nie, on chyba mnie zobaczył. O nie, idzie tutaj.
O, tam jest, chodźmy po niego.
Chodź tutaj, chodź.
Nie, tu nie ma, mnie tu nie ma, mnie tu nie ma! Aaaa, w nogi!
Jest, widzę go, chodź.
O, zobaczyli mnie, zobaczyli mnie, idą, idą.
Chodź do nas, chodź do nas.
Jo, ej, zaraz jeszcze autobus wyszedł! To są nowe brainroty! Kara, kara, kun, kun i L, L, Soholak, oni się tak nazywają. O nie, dobra, to są nowe brainroty. Aaaa, przyjaciele, uciekajcie!
Ej, czy to Smileslow? Przed kim on ucieka?
Uciekajcie!
O nie, o nie, co my zrobimy teraz? O!
Aaaa, słuchajcie.
Co to jest?
Uciekaj, Smileslow!
Ej, ej, szybko, szybko, potrzebujemy najlepszą bazę, najlepsza baza.
Biegniesz szybko, co się dzieje?
Co to jest w ogóle? Pff, no nie.
To jest nasz domek.
To jest stara baza. O nie, musimy ją odnowić, bo oni się tu dostaną.
O nie! Jaka mega stara baza! Ona się nie nadaje do niczego! Chyba nie wytrzymie przed
Tak, to prawda.
Ale w środku mamy super rzeczy.
nowymi brainrotami. Tam jest bus, tam jest domek, to są nowe brainroty.
O nie.
One będą chciały nas rozwalić, ale musimy szybko...
Co? One idą na nas?
Ogo, no tak idą, idą! Dawajcie do...
One się na nas patrzą.
O nie, tu jeszcze są dziury. Oj, nie wiem, czy ta tajna baza da radę wytrzymać. Musielibyśmy ją szybko zmienić, aby była najlepsza.
Tak, to prawda.
Możemy naprawić.
No dobra.
Tutaj mamy różne narzędzia.
Dawajcie, dawajcie szybko. Ta baza musi uchronić przed wejściem do Smilandii. Zobaczcie, tam jest droga, tam się idzie do naszej pięknej wioski, tam są budynki. Nie możemy ich tutaj przepuścić. A stoją.
Oni nie mogą wejść do nas.
I słyszę, jak tam się lód bije. O, i trąbi. O, patrzy się. Jakie oczy.
I tam jest jeszcze czekolada. Dobra, pospieszmy się, pospieszmy się, pospieszmy się, szybko. Kopmy, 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 dawajcie.
Dobra, dobra. Trzeba wymieniać ściany, ściany wymieniamy, dawać!
SmileSlow! Zobacz, co znalazłem w tym domku. Trzymaj, proszę bardzo, to jest dla ciebie. On jest jakiś taki dziwny.
Daj mi ten kilof, daj mi ten kilof.
On jest jakiś inny.
Przekopmy, zróbmy największe, najlepsze pułapki. Tutaj szybko zróbmy.
Dobra.
Wow! Ale to on
Ej, dobry ten kilof!
Wow!
przekopał. Ej, patrzcie, jaki kilof kozacki. Dobra jest. Zrobimy szybko, tu możemy wylać lawę. Wylewaj, Majki, lawę, szybko.
Tak jest. Dobra, idę po lawę, idę po lawę szybko, jest w skrzynce. Bam, bam, bam.
Bum, bum, dobra, to szybko rozwalam. Okej, patrzcie.
Ja wymieniam ściany!
Dobra.
Ale kozak kilof, to kupię 6 czy 9 bloków na raz. No tu będzie lawa, tak, lawa będzie przed.
Wow!
Teraz zrobimy jeszcze tutaj wodę. Bum, bum, patrz, jak szybko kopię. Ej, ten kilof jest super. Dziun, dziun, tu będzie woda.
Okej, tutaj, tutaj. A, czyli będzie...
Dobra, z tej strony szybko.
O, właśnie, bo oni się mogą roztopić w wodzie, ten pan czekolada na przykład.
Dobra, to okej, rozwaliłem, dobra, jest kozak. Teraz tylko wyjdę, hops, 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 dobrze.
Bam, bam, bam.
Okej, tu będzie woda. Tutaj dajmy teraz, zaraz, tutaj mamy wełnę. O nie, ta wełna ciężko się rozwala.
O, o, o. O nie, czym ją rozwalić? O, dobrze, idzie moją siekierką, patrz, dobra, ja ją rozwalę tutaj.
Dawaj, dawaj, szybko, szybko rozwalaj, dobra, ja tutaj zrobię teraz kolejne.
Bam, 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 bam.
Tu będziemy mogli wylać coś innego, jakieś inne substancje. No, oni na razie się zatrzymali, stoją, ale nie wiadomo, kiedy podejdą. No, weźmy teraz tutaj.
No właśnie, może zaraz do nas przyjdą i co wtedy?
Może oni się zbierają po prostu.
Dobra, szybko pospieszmy się.
O nie, o nie, o nie.
Okej, mamy lawę, mamy lawę, mamy lawę. Mamy teraz zabezpieczenia.
Dobra, mamy lawę.
Baza się zmienia, zobaczcie, jaka ładna będzie.
Idę po wodę szybko. Bam.
Oh yeah. Robimy bazę najlepszą w Minecrafcie, gdzie będzie miała różne zabezpieczenia. Widzowie, potrzebuję waszej pomocy. Każda jedna łapeczka w górę to są jedne kolce dla mnie więcej. Klikajcie łapeczki, żebyśmy tutaj wbili, nie wiem, 5000 łapeczek, czy damy radę? Klikajcie teraz. Uwaga, a ja mam jedną łapeczkę, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą, czyli ta jedna łapeczka to jest jeden kolec więcej dla mnie. Kto by mógł kliknąć, to z góry każdemu dziękuję. Dobra, teraz tutaj dajemy kolejne.
Smileslow, SmileSlow!
Dobra.
Tutaj, tutaj mam skrzynkę.
Patrz, patrz, patrz jak... Ale klikałem łapeczek dużo.
Wow, jak dużo!
Woohoo!
O, ale będzie łapeczek.
Let's go, let's go, let's go. Teraz tu kolejne. Dobra, dziękuję każdemu za każdą łapeczkę. Będę sobie sprawdzał. Dobra, mamy kolce. Okej, dużo już pułapek jest. Czekaj, czekaj, oni gdzieś wracają. Ej, tam stanął, on stanął na drzewo. Oni wchodzą do lasu, oni się kryją. Dobra, ej, będziemy musieli ich złapać. Pójdziemy do nich i weźmiemy przynętę. Weszli do lasu, tam pomiędzy chowają się. O, oni są sprytni. Patrz, jak patrzy oczami, jaki język on ma.
Ej, oni dobrze wiedzą, co robią.
To jest! On ma tam napisane literę E w ogóle. Co to E? <laughs> E.
Może...
Może tak ma na imię?
A może przez to, ej, to się tak robi językiem, że E i się język wystawia.
Jak u dentysty.
Dlatego, ej! Tak, tak, to jak u dentysty się robi, że E i język się wystawia i dlatego on to robi. I tam jest koło niego czekolada.
O, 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 o.
O, o. Czekolada, która trzyma normalnie tutaj czekoladę, czajcie? <laughs> O!
Chocolate, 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 chodź po czekoladkę.
On gada, on gada, dobra, pospieszmy się, pospieszmy się, pospieszmy się!
Dawajcie, dawajcie, więcej, więcej tego!
Tak, tutaj jest skrzynka.
Dobra, baza się robi.
Tu jest skrzynka z tymi... Dobra, idę.
Czekaj, czekaj, a zaraz, zaraz, coś tam jest.
A!
A, dobra.
Padłem! O nie,
Uważaj, Majki, gdzie jesteś, Majki?
tutaj leżę.
<laughs> Uważaj, nie co zrobiłeś.
Ała, Ale oj.
<laughs> Majki, ostrożnie! Ale się wygiął.
Dobra, nie zauważyłem tego dołka.
<laughs> Co jest?
O, moje nogi. Muszę wstać szybko. Raz, dwa i trzy.
<laughs>
Oj, udało mi się.
Obstanął. <laughs> Majki, uważaj.
Dobra, będę uważał.
Dobra.
Nie widziałem tego dołka.
Ej, tutaj patrzcie, są kanały Majki i Niko. Zostawcie jednego subika dla Niko. Kto by mógł wejść, link macie w opisie. Kliknijcie mu jednego subika. I tak samo dla Majki. Majki też tutaj nagrywa, też zobaczmy, jaki filmik tutaj wrzucił. O, Majki tu miał coś. Dobra, przewinamy. Wow, ej, zaraz, zaraz, tu byłeś VIP-em w Squid Game?
Tak jest, byłem, ale cicho.
Wow. Ej, dobra, to jest mega dobry filmik. Wpadajcie, sprawdzajcie link w opisie Niko oraz Majki, zostawcie im po jednym subiku. I tutaj też wpadajcie od razu przy okazji na mój sklep, gdzie wleciały nowe słuchawki. I już się pojawi niedługo nowy plecak. Link w opisie, sprawdzajcie, wpadajcie. Dużo nowości już zaraz będzie. Smileslow.pl, Smileslow Team! Dobra, a teraz szybko, szybko dawajcie. Musimy tutaj zabezpieczyć, mamy dużo zabezpieczeń.
Ja tu zaleję wodę szybko.
Oni nie mogą wejść tutaj do nas.
Dobra, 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 tu, o, teraz woda.
Smajslow, zobacz, ja mam fajne, ci teraz pokażę.
Dobra, ja idę teraz przeskakuję. Au, au, o nie, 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 nie!
Trzeba uważać.
Woda, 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 rozlej wodę!
Szybko tutaj, tutaj jestem. Smileslow, Smileslow.
Woda, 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 woda!
Skakuj!
To jest, o.
Uff, udało się.
Ja bym jeszcze prawie sam padł, dobra, lawa bije.
Zobacz, Smajslow, co zrobiłem!
Musicie uważać.
Okej, wow, lasery mamy, dobra, dobrze, dawaj Niko.
No.
Dawaj, bo to Niko tak mocno pracuje z krzywymi oczami.
Zobacz, zobacz, bum, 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 hi, hi.
Dobrze, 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 popatrz.
Tylko się nie popatrz, Niko, bo to lasery.
Na spokojnie.
Biegnie, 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 biegnie i podłącza.
I tu pyk i pyk.
Ziu, i tutaj laser się pojawia. O,
Ej, co jest?
Wow!
fajnie. Dobra, mamy laser, ciekawe czy ich przetnie.
Niko, te twoje krzywe oczy.
Dobra, teraz tutaj mamy, wow, ale się zmieniło. Zobaczcie, ta baza, ją odratowaliśmy. Dobra, ona od razu lepiej wygląda.
Ta baza teraz wygląda ekstra.
Tak jest.
I teraz mamy tutaj różne rzeczy, możemy postawić. Co to? Ej, kto dodał kibel? Po co tu kibel jest potrzebny?
No, żeby się załatwić.
<laughs> No nie, <laughs> to pewnie Niko.
<laughs>
On specjalnie dodaje, no nie. To kibel nam w niczym nie pomoże, jeszcze łóżko tu mamy spać, jak tutaj idą brainroty.
No tak, żeby się przekimać.
Dobra, nie, no jeszcze mydło. Jeszcze mydło tutaj jest.
Ale my nie mamy dekorować, tylko mamy się bronić.
<laughs> No właśnie.
Co wy?
Dobra, bronić, bronić, dawaj, dawaj, drzwi, drzwi tu postawcie, tutaj. <laughs>
O, znaki zobacz ostrzegawcze.
Drzwi tu, patrz. <laughs> Znaki ostrzegawcze, dobra. Co jeszcze możemy tu dać? Czekaj, mamy tutaj pralkę, <laughs> pralka, po co pralka? Będziemy jeszcze prali swoje ubrania? <laughs>
Nie wiadomo, jak długo tu będziemy.
Tak, jak się ubrudzimy.
Kto tutaj daje? Nie, do rzeczy nie wytrzymie. O, apteczka się przyda akurat. To jakby coś się stało, to mamy apteczkę pierwszej pomocy. Dobra, mamy, co jeszcze tutaj mamy? Zupa pomidorowa? No nie.
No bo ja jestem głodny.
To zabrałam.
Jeszcze zupę pomidorową. Dobra, dajmy, co jest potrzebne nam, dajmy. Co może nam być potrzebne?
O, ja wiem, zobacz, to jest potrzebne.
To jest potrzebne?
Tak, musimy wiedzieć, gdzie jesteśmy.
<laughs> To nie jest potrzebne. A świat może tak wyglądać szaro, jak te brainroty nas przejmą. Dobra, weźmy pułapki, zastawmy.
O nie, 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 to tak nie chcę.
Trapy, wezmę to, okej, to, dobra, wziąłem.
O.
Idziemy teraz szybko.
Smajslow, Smajslow, to jest potrzebne.
Dobra, o, co to jest? Co jest grane? Majki, co ty robisz?
Zasiliłem go na redstone, dlatego jest taki różowy, ale on jest strasznie wolny.
Ej, zaraz... <laughs> Majki, złaź z niego! <laughs>
Dobra, dobra.
Co jest?
Poczekaj tutaj chwilę.
Opanowałeś go? Możesz nim sterować?
Tak jest, normalnie patrzcie, wchodzę na niego i on chodzi i może...
Wow!
O!
Ej, patrzcie, co robi Majki! Yo! Patrz, on nawala!
Patrzcie, i on może... O, przepraszam.
Ła, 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 ła. <laughs>
Ej, ale nie Smile Slowa, tylko brainroty będziemy nawalać.
Weź raz, no, weź tam nim uderz, patrz, patrz, jak idzie, idzie.
Patrzcie, bam!
Ale ma duży nos!
Yo!
Bam!
On normalnie steruje golemem!
Wow! Oj, przepraszam, Lubi.
Ej, to jest fajne, bo będziesz mógł tym golemem kazać mu i go trzymać tutaj za głowę i żeby on uderzył te brainroty tam.
Tak jest, dokładnie o to chodziło. Dobra, chodź golemie, budujemy.
Dobra, ej, to może się uda. Tak, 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 dobrze, dobrze. <laughs> Patrz jak on go... <laughs> Bierze go.
Ej, nie idź tam, nie idź tam! A, dobra, jeszcze nad nim popracujemy trochę.
<laughs>
Postój może tutaj na razie.
Ej, to jest dobre. Dobra, dobra, dobra. A tutaj mamy przygotowane wszystkie bronie, zobaczcie, są. I tutaj bierzemy, będziemy się bronić przed brainrotami nowymi. Zobaczymy, czy damy radę. Czy baza wytrwa? Oglądajcie dalej. Dobra, bierzemy to wszystkie bronie. Okej, mam już zabezpieczone, dobra. Ole, będzie się teraz działo.
Wow, ale spluwa.
Ale masz wielką spluwę.
Okej, idą, nadchodzą! Idzie ten wielki język.
O nie, oni tu się zbliżają.
Jo! Idą wszystkie, największy autobus jest.
Wow.
Jeszcze kolej El Sol Halakach. O, jak gadają.
Ale gada.
O, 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 idą, idą, idą!
Ej, Smajslow, ja mam pomysł ogólnie. Słuchaj, ja mam pomysł, zaraz przyjdę!
Idą! Co, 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 co?
Zaraz przyjdę!
Niko, stój! Niko!
Nie biegnij tam!
Zaraz przyjdę!
Niko! Stój, nie, nie!
O nie, on pobiegł do tamtego lasu.
On nas zostawił!
Niko! Nie zostawiaj nas!
Niko, wracaj!
A, co on zrobił? Zostawił nas.
Przecież my musimy wszyscy bronić bazy!
On zawsze ma jakieś głupie pomysły. Nie wiem, co ma za głupie pomysły. Dobra, wiecie co?
O nie.
Jesteśmy bez niego, straciliśmy Niko. Dobra, on gdzieś pobiegł. On ma zawsze jakieś tam pomysły, nie wiadomo jakie. Dobra, wiesz co? No to zostawmy go, bronimy!
Musimy we trójkę dać radę.
My musimy bronić! Bronimy bazy! Bronimy bazy! Bronimy bazy! Bronimy bazy! A macie! Pff, nawalamy w nich! Nawalać w nich mocno! Woohoo! Nawalamy, nawalamy, dostają, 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 dostają!
Ała, chodź, ała, chodź.
Dostają, dostają! Amunicja mi się skończyła! O, amunicja mi się skończyła. O nie!
Masz broń, masz broń, masz kolejną!
No to mamy...
O nie.
Dobra, mam drugą. A macie! Nawalamy w nich mocno!
Szybko! O nie, oni idą.
O, dostaję, dostaję, dostaję.
Ej, oni
O nie!
Tak, zjem was.
przechodzą! Oni to przechodzą!
O nie, znowu! Znowu mi się skończyła amunicja, dobra, idą. Musimy do nich podejść bliżej, bliżej, bliżej podejdźmy do nich.
Bliżej? Ale ja się
Bliżej, bliżej, bliżej. Majki, co ty tam robisz? Co ty tam klepiesz teraz?
Przyda nam się miecz! O, taki będzie idealny i...
On coś klepie tutaj, dobra.
O, dobra, jest miecz, patrz.
Wow. All fine, dobra, okej.
Bam.
No, ale teraz musimy czekać. Ups, przeskoczyć, dobra, idziemy. Ej, wy, stójcie, nie wejdziecie tu nigdy, słyszycie? Nigdy tu nie wejdziecie. Rozwalę was!
Chodź tu.
O nie, oni gadają do nas.
Jedźcie to, a macie!
A szybko, golemie.
Chodź do nas, chodź do nas.
Dowalam ich, ała, ała, dostałem, a rzucił się, a wbiega we mnie, wbiega we mnie, wow, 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 a rzucił się na mnie, ała, ała, ała.
Jest fajnie.
Ściga mnie wielka lemoniada, o nie, a, ty mnie polizał, fuj, to nie liż
Jest fajnie.
O fu, co oni robią?
mnie, o nie, on mnie językiem, a, fu. On mnie językiem liże, pomóżcie mi, o nie, nie chcę czekolady twojej,
Weź trochę czekoladek.
A masz, a masz!
zabieraj te...
Musisz wziąć czekoladę.
Ale nie wiem, wiesz, te swoje stopy śmierdzące, o fuj,
Powąchaj stópki.
Co to śmierdzi tak serem?
O nie, fuj, on mi stopy tu daje, no nie, wypadł z...
Fu!
Aaaa, rozwalę was wszystkich!
A macie!
Aaaa, a macie!
Bierz ich, golemie, bierz ich!
Dawaj go, dawaj go!
O, dawaj, golemie! Razem! Bam! Jeszcze ja z miecza!
Dobrze, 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 dawaj Majki!
Bam! A! O, zostaw mi golema! Bam, bam!
Chcesz trochę czekoladki, chłopcze?
A masz, a masz! Nie chcę czekoladki, nie chcę waszych czekoladek! Dawaj, golemie! Bam, bam, bam!
Weź sobie trochę czekoladki.
Dawaj, dawaj go, dawaj go, dawaj, dawaj!
O fu, ale mu śmierdzą stopy!
Chodź, chodź, chodź.
O nie, o nie, wycofuj się!
Ten cię polizał, on cię polizał językiem, fuj!
O fu!
On cię polizał, ała!
O nie, o nie, o nie!
Odsuńcie się, fujka!
O nie!
O nie! Dobra, uciekam od nich!
O nie! Uważaj, uciekaj, on cię depcze!
Szybko, szybko, szybko! O nie! Golem jest taki wolny! O nie, golemie, ty umiesz pływać w ogóle? O nie, muszę z niego zejść!
Co on robi? Nie, no nie wytrzymię ze
Szybko, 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 szybko!
Chodź po czekoladkę, chodź po
śmiechu zaraz.
O nie, nie chcę czekoladki!
czekoladkę.
Chodź po czekoladę.
Tylko nie czekoladkę!
A, Jezu, już zostaje. O, nie wytrzymię.
Jaki mamy pomysł? Gdzie jest w ogóle Niko? Gdzie on pobiegł, jak go potrzebujemy?
Chodź po czekoladę. O, o.
Rzucam granaty!
O, granaty lecą. Ale niestety nic im nie zrobiły. Dobra, elektryczność! Po!
Wow, elektryczność!
Elektryczność! Nie damy rady! Do bazy, do bazy, do bazy! A!
Tak, uciekamy do bazy szybko!
Chowamy się, chowamy się!
Daj mi coś. Padam. Daj mi szybko woda.
O nie, o nie! Szybko mam wiadro z wodą! O nie!
Chodź, daj mi, daj mi, daj mi wodę, daj mi, w środku jestem.
Czekoladka ci pomoże.
W środku jestem.
Idę, idę, idę!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Bam, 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 bam!
Dobra, jest, dzięki.
Dobra, uff.
Zamykaj.
Jeszcze ja, jeszcze ja, ej, jeszcze ja!
O nie, zapomnieliśmy o Lumi!
<laughs> Nie ma miejsca! O nie, Lumi zjedzę. Patrz, on liże ją językiem, liże ją. O nie, Lumi, uważaj! O, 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 o.
O nie, on ją zjada!
O nie, językiem tu! <laughs>
O fu, co to za język?
O, teraz zmienimy ją w czekoladkę.
On językiem! On tu pcha swój język, nie wiem co. <laughs>
O fu, jak on go tu wpycha! Fuj. O, możemy wejść na górę zobaczyć.
Dobra, chodź na górę. O nie, nasza baza pada, nikt nam nie pomoże!
Okej. O nie.
Ratunku! Jest tu ktoś! O nie, no to już po nas, nie mamy
O nie, o nie, o nie.
Puśćcie nas.
szans. Wchodzą do naszej bazy, to już jest po nas!
O nie!
O, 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 już jest po nas, już jest po nas!
Smileslow, poczekaj! Mam flarę, mam flarę. Dobra, wystrzelę ją do góry, patrz.
Co ty masz?
Uwaga, to jest flara, patrz! Bam!
Wow! Wzywamy pomoc, ratunku! Flara poleciała, flara.
Tak jest! Powinna nam pomóc.
Nadchodzę!
Ej, co jest?
Słyszysz to?
Niko biegnie, co on zrobił?
Jestem z wami!
Ej, co jest?
Co to jest?
A masz, a masz, a masz, a masz!
Niko biegnie, nawala w nich, nawala, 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 co się dzieje? O.
Wow!
Dawajcie!
Niko, co ty masz?
Czy on jest na jeleniu?
On ma na jeleniu z 99 nocy. On jest silny ten jeleń, pocz.
Uuu, zobacz, SmileSlow!
Niko, ty ogarnąłeś jelenia z 99 nocy.
No jak? Zobacz, jaki cudowny mój...
Wow. Ej, dawaj, dawaj. Weź ich rozwal, weź ich rozwal, rozwal ich.
Co? No nie ma problemu, zobacz!
Wow, wchodzi, wchodzi.
Wow, Niko, jak ty to robisz?
A masz, a masz, odejdźcie stąd, odejdźcie stąd.
Rozwalaj. Patrz, atakuje ich, ej, z tym jeleniem.
A masz, a masz, a masz.
Jeleń jest mega mocny, bo to jest jeleń z 99 nocy.
Masz, a masz, a masz, a masz, a masz.
Patrz, patrz, jak nawala. Wow,
Ej!
Zobacz, jakie to jest.
ej, rozwalił jednego!
Nie bij nas!
Pokonuje je!
Weź czekoladki w zamian, nie bij
Bum, bum.
Czekoladki
Ja nie chcę
nas!
od...
czekolady, odejdź stąd. Albo
Dawaj, dawaj!
To, ale skąd on go wziął?
dobra, daj.
Pomóżmy, pomóżmy, rozwalamy ich poważnie! A masz, a masz, a masz, a masz ten język!
Tak jest! A macie, a macie! Bam, bam, bam!
Padaj ty
A masz, a masz, a
Wow!
brainrocie! Padaj, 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 padaj!
masz, a masz.
W język mu, w język mu, ale dostał!
O! Co tu?
Czekoladę
Wow!
Padł!
padł!
Jest, padł, co się dzieje?
Padli!
Wow! Jakieś światło aż się zrobiło.
Niko, gdzie jesteś?
Jest, Niko!
Niko! Na jeleniu!
Jestem.
Ej, to jest nieźle, nie?
Zobaczcie, jak on skacze. Wow!
Wow, ale wysoko. Ej,
Co?
No.
musimy zrobić bazę jelenia, nie? Ej, mam pomysł, nie? Abyśmy zrobili bazę jelenia. Weź napiszcie w komentarzu, kto by chciał, zostawcie łapeczkę w górę.
Wow!
Jeleń nam pomógł, zobaczcie, on ma nad nim kontrolę. To jest dobre, bo jak siedzisz właśnie na jeleniu, ten jeleń ma dużo bardzo siły. A wy, widzowie, możecie też wejść i mieć siłę na sklep Smileslow Team. A, czekaj, na sklep Smileslow Team po fajną nową kolekcję wpadajcie. Nowe rzeczy szkolne już niedługo będą. Link w opisie smileslow.pl oraz kanał Majki i kanał Niko. Zostawcie mi jednego subika.
Niko!
Linki macie w opisie.